Dla dzieci.
No to włączyłem nie dla dzieci. O dobra, i wejdź zobacz, czy nagrywa się.
Ile?
A jak włączyć ekran? Czekaj chwilę.
Wiem. A włączyłeś to na O B S-ie?
Czekaj!
Tutaj schody by trzeba było zrobić.
Wyjdź, proszę, wyjdź.
Widzicie, widzowie, jakie problemy? My, kiedy wasz kolega też chce nagrywać na YouTube i musicie mu pomóc. Problemy życiowe, część pierwsza.
Pójdę to zrobić, no. Pójdę.
Kasper, cały dzień siedzisz przy komputerze. Wkurza mnie to, że nawet nie mogę wejść, bo ty... Kasper, wypierdolę ci ten komputer. Nie będziesz miał...
Ale czy ja nie mam prawa posiedzieć samej
Cały dzień?
Dobra, wyjdź, proszę. No dobra. No i co? Jest okno, je, jest jakby ten? E, no ekran widać?
Czekaj. Nie. O, widać, widać.
Widać ekran? O dobra. Ale chyba tak na odwrót widać, nie?
Widać, jesteś na tej transmisji na żywo.
Co?
Może jesteś na tej transmisji.
Dobra, to normalnie widać Minecrafta mojego, tak?
Tak.
Okej, to da, ja oglądam twoją transmisję, a ty oglądaj moją transmisję, okej?
Zobaczyć, co ja zbudowałem w ogóle.
No właśnie, no to weź ty oglądaj. Weź ty oglądaj moją transmisję, a twoją.
A pójdę zobaczyć twoją transmisję.
No nie ciągle bądź na mojej, a ja będę ciągle na twojej.
A ja sobie... Ja po prostu sobie twoją transmisję wyciągnę, żebym widział, co ty robisz.
No okej. O właśnie, jak wyciągnąć transmisję, żeby była tak jak ty masz, w dołu ekranu?
Jak to zrobić?
Mieć operę, chodź tędy, żeby, żebyś niczego nie przegapił. Tutaj jest wejście.
Gdzie ty jesteś? A tu. No to, to chyba trochę długo mnie nie było. Oj, czekaj, sorry, bo ci drzwi zniszczyłem. Pitagorasa.
Okej, wejdź.
Dobra. Sorry, widzowie.
Tutaj mamy krówkę, która kontroluje całym systemem lotów.
Za lagi.
I tutaj mamy schody na dół do systemu systemów lądowania. A tutaj mamy wieżę lotów. Wsadzę, kładziesz rakietę i odlatujesz.
Oho.
Czekaj. Transmisja dalej leci.
Hmm?
Widzisz, czy moja transmisja dalej leci?
No wiem. No co jakiś czas patrzę na twoją transmisję.
I leci?
Mhm. Czekaj.
Dobrze.
Leci. Ale mam lagi przez to, że jest live. Ale na co dzień nie mam takich lagów jak teraz. Ja chyba wracam na swój wymiar.
Moja transmisja się nazywa Live z geometrym w kopalni. Tak czy nie? Czekaj, bo nie widzę. No. I daj ktoś łapkę w górę na moim live'iku. Musi być łapencja u mnie. I powiedz coś geometrii.
U niego łapencję w górę, bo to jaki jest jak hańba.
<laughs> Teraz coś powiedz. Do, dobra, dobra, gdzie będzie słychać. Dobra.
I trzy wieże że odlotu postawione.
Tam w środku będzie się odlatywać, tak? Jeżeli dobrze rozumiem. I dawaj jeszcze na normalnej planecie tak zrobimy. Na planeta Ziemia jeszcze tak zrobimy, żeby, żeby e, było ten, żeby tak fajnie by było można lądować.
nie jest tylko lądowisko, tutaj jest cały magazyn różnych rzeczy.
No wiem.
Poruszania się po innych planetach.
Mhm. Ej, Adam, odpal, jeśli jesteś na e, live'iku Geometriego, to weź odpal też e, mojego live'a. Będziesz miał dwa live'y odpalone. I też pisz na czacie u mnie jakby co. Jakby było źle słychać Geometriego u mnie. Albo coś. Bo ja Geometriego dosyć, do, dosyć mocno ściszyłem i teraz tak nie wiem. Dobra, Geo, ja lecę budować e, u nas normalnie na ziemi. Taką bazę. Chodź też.
To spróbuj odwzorować coś na styl tego, co zbudowałem w kosmosie.
Dobra.
Ja zobaczę, jak to fajnie wygląda. Ej, fajnie to wygląda, jak tylko odlatujesz, tak nagle za rury lecisz w górę.
No. Nie, ale w ogóle Adama na przykład nie ma na moim live'ie, co jest? Weź mu coś powiedz. Na swoim live'ie.
Ciekawe, czy w ogóle jest nawet na moim.
No. Ale ja mam lagi. Przez tego live'a. Widzowie, tak nigdy nie mam tych live'ów. Znaczy tych lagów. Ja mam bardzo rzadko lagi w ogóle w Minecrafcie.
Trzymać spację.
No, trzymam, trzymam. Dobra, siedzę. Na ziemi już. Ona ma na sobie take off. U mnie jest tylko jedna osoba na live'ie. Nawet nie wiem kto. Chyba ja.
U mnie czy u ciebie?
U mnie.
O, widzowie teraz pewnie na moim live siedzą u mnie. Pewnie by się pytali, chłopie, co ty budujesz? Co to jest za jakaś budowla? Co to za słup? No to w skrócie to jest słup elektroniczny, przez niego będą przechodzić kable elektryczne.
A tak naprawdę, widzowie, ten live u mnie to jest tak naprawdę beka i ja go miałem zrobić jako test próbny, to więc ja go teraz kończę. I będę oglądać to narka, narka.